Czołem mordeczki, Albatros z tej strony. Dzisiaj czternaście powodów, dlaczego kobiety i mężczyźni powinni trenować, ćwiczyć siłowo.
Jeśli Wam podobają się takie materiały, zapraszam, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, pomoże mi to w rozwijaniu mojego kanału.
Na początku powiedzmy sobie, co to jest w ogóle trening siłowy. Trening siłowy głównie opiera się na ćwiczeniach z własnym ciężarem ciała lub z obciążeniem zewnętrznym, dodatkowym. Można wykorzystać różne obciążenia typu hantle, ketle, sztangi, jakieś piłki. Można również ćwiczyć na maszynach, które znajdziemy na siłowni, oraz możemy użyć gum oporowych. Buduje on tkankę mięśniową, czyli trening siłowy powoduje uszkodzenia tkanki mięśniowej, natomiast organizm odbudowywuje ją nowymi włóknami, silniejszymi, mocniejszymi, wytrzymalszymi. Skutkuje to wzrostem wagi poprzez zwiększenie ilości tkanki mięśniowej w naszym organizmie. Dwa. Trening siłowy wzmacnia nasze mięśnie. Silne, mocne mięśnie ułatwiają codzienne funkcjonowanie. Trzecie. Podnosi sprawność fizyczną, czyli powoduje, że nasz układ mięśniowy jest bardziej wydolny, zwiększa się siła i wytrzymałość naszych mięśni, co przekłada się na lepsze funkcjonowanie w ciągu dnia podczas codziennych czynności. Czwarte. Poprawia metabolizm. Trening siłowy wpływa na zwiększenie masy mięśniowej, a co za tym idzie? Zwiększenie całkowitej przemiany materii, czyli będzie to korzystne podczas naszej redukcji. Wykonując podstawowe czynności, które wykonujemy na co dzień, po prostu będziemy spalać więcej kalorii, więcej energii, więc ta redukcja będzie łatwiejsza i efektywniejsza. Piąte. Wzmacnia i poprawia gęstość kości. Każdego roku tracimy około jednego procenta gęstości kości i tkanki mięśniowej. Trening siłowy wpływa na to, że hamujemy ten proces i zapobiegamy chorobom układu kostnego, takim jak osteoporoza. Szóste. Wzmacnia stawy i więzadła poprzez systematyczne ćwiczenia i zwiększanie obciążenia. Nasze ścięgna stają się bardziej elastyczne, bardziej wytrzymalsze, co przekłada się na poprawę funkcjonowania naszego układu ruchowego. Czyli można powiedzieć, że dzięki treningowi siłowemu, siłowemu wzmocnimy nasze stawy, ścięgna, więc będziemy zapobiegać niechcianym kontuzjom. Siódme. Trening siłowy może obniżyć poziom złego cholesterolu.
i zmniejszyć ryzyko chorób serca. Ósme. Redukuje stres. Ćwiczenia fizyczne, fizyczne wpływają na obniżenie poziomu stresu, głównie poprzez obniżenie ryzyka wielu chorób. To bardzo ważne, ponieważ chroniczny stres osłabia nasz organizm i wpływa na to, że jesteśmy bardziej podatni na różnego rodzaju dolegliwości, takie na przykład jak zaburzenia rytmu serca, nieprawidłowa praca układu pokarmowego, bóle głowy, zakłócenia cyklu miesiączkowego oraz większa podatność na infekcje. Regularne ćwiczenia po prostu wpływają korzystnie na samopoczucie, poprawiają nastrój, zwiększają naszą pewność siebie, poczucie własnej wartości, przeciwdziałają depresji i po prostu czujemy się lepiej. Dziewiąte, podnosi poziom serotoniny, czyli hormonu szczęścia, oraz ma pozytywny wpływ na pracę, ogólnie pracę naszych hormonów. Hormony pełnią bardzo złożone funkcje w naszym ciele, więc, yy, więc ba- są bardzo ważne. Hormony odpowiadają za prawidłowy wzrost, rozmnażanie się, na starzenie się, dbają o nasz rytm dobowy, regulują temperaturę ciała oraz wywołują głód i pragnienie i ogólnie decydują o naszym wyglądzie i nastroju. Dziesiąte. Trening siłowy kształtuje nasz charakter, uczy samodyscypliny i mobilizacji. Trening siłowy to nie tylko siła fizyczna, ale i mentalna. Regularne treningi uczą samodyscypliny i wytrwałości w dążeniu do celu. Każdy trening przynosi jakiś efekt, więc jest to najlepsza motywacja, aby pracować nad swoim ciałem, nad sobą. Przekraczanie swoich barier na treningu spowoduje, że poczujesz się pewniejszy siebie, pewniejsza siebie, a to pomoże ci w rozwiązywaniu różnych problemów. Jedenaste, poprawia jędrność skóry. Ćwiczenia poprawiają krążenie krwi, więc tkanka podskórna jest lepiej dotleniona, lepiej odżywiona, efektem czego jest lepsza jakość skóry, jędrniejsza skórka, czyli regularne ćwiczenia spowodują to, że po kilku tygodniach zobaczysz, że jakość twojej skóry jest lepsza. Dwunaste, wzmacnia serce. Trening siłowy to nie tylko, nie tylko wzmacnia mięśnie szkieletowe, ale i również mięsień serca. A zdrowe i silne serce to mniejsze ryzyko wystąpienia chorób sercowo-naczyniowych, w tym zawału serca, miażdżycy lub choroby niedokrwiennej serca. Trzynaste. Normalizuje ciśnienie krwi. Regularny trening wpływa na lepszy przepływ krwi, powoduje, że nasze naczynia krwionośne stają się bardziej elastyczniejsze, chroniąc organizm przed nadciśnieniem oraz innymi chorobami sercowo-naczyniowymi.
Czternaste. Trening siłowy ma pozytywny wpływ na nasze samopoczucie. Ciągła praca, nauka, stres, życie w, ciągle w pośpiechu pozbawiają nas radości z życia. Trening siłowy, mimo tego, że jest męczący, to wyzwala dużo hormonów, endorfin, czyli hormonów szczęścia, które mobilizują nas do pracy, warunkują dobre samopoczucie. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że przekonałem Was do tego, żeby ruszyć tyłki i zacząć ćwiczyć. Dzięki za oglądnięcie tego materiału. Zapraszam zosta- do zostawienia łapki w górę, do subskrypcji. Dzięki jeszcze raz. Pozdrawiam, Albatros, i widzimy się w kolejnych materiałach.